Pani Marszałek, Panie Premierze, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. Wniosek o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego musi budzić dziś nasz zdecydowany sprzeciw. W uzasadnieniu wniosku, popartym zresztą dość chaotycznym wystąpieniem posła Witolda Waszczykowskiego, klub PiS przywołuje argumenty, które są w istocie oczywistym wykrzywieniem obrazu polskiej polityki zagranicznej oraz działań ministra Sikorskiego na rzecz realizacji jej celów. Próba odwołania tak wysoko ocenianego ministra od kilku lat, bo nie nowego, zarówno w Polsce, jak i poza jej granicami, jest nie tylko nieuzasadnione merytorycznie i politycznie, ale także szkodliwe z punktu widzenia naszego obecnego interesu. Dzięki skutecznej polityce rządu premiera Tuska dzisiaj każdy polityk polski, który reprezentuje nasz kraj za granicą, może powiedzieć spokojnie i z dumą, że Polska dziś nie jest źródłem kłopotów czy problemów, ale jest źródłem rozwiązań europejskich, rozwiązań ważnych, istotnych dla Europy. Ale politycy PiS-u nie ograniczyli się tylko do złożenia wniosku o wotum nieufności wobec ministra Sikorskiego. W ramach licytacji pomiędzy politykami PiS i Solidarnej Polski z powodu sporu między Ziobro i Kaczyńskim o to, kto silniej zaatakuje Sikorskiego, ten spór został także przeniesiony na ulicę Warszawy i wpisane co do tego rocznicę stanu wojennego. Ten wtorkowy wiec PiS jest przykładem tego, co wydarzyło się w polityce pomiędzy częścią opozycji a resztą sceny politycznej w języku. Wydaje się, że politycy PiS-u i Solidarnej Polski zostali osieroceni z sensu języka polskiego. Nie wiem, jak to się stało, ale jeśli Witold Waszczykowski przed chwilą mówił o tym, że współpraca z Niemcami w ramach Unii Europejskiej to jest klientelizm. Następnie nazywa tę współpracę wasalizmem. I nieustannie zarówno on, jak i inni spośród Państwa używacie słów, które znaczą coś innego niż to, co naprawdę dzieje się dzisiaj w polityce polskiej, pomiędzy Polską a Unią Europejską, pomiędzy Polską a innymi państwami, z którymi współpracujemy, to trudno jest nie zastanowić się nad tym, co tak naprawdę dzieje się z wami W jaki sposób rozumiecie patriotyzm, do którego się odwołujecie? Stanisław Sad-Mackiewicz, który zawsze cenił geniusz Piłsudskiego, a wasza demonstracja skończyła się pod pomnikiem Piłsudskiego. Państwa demonstracja, drodzy Państwo z Prawa i Sprawiedliwości, podkreślał, że różnica między geniuszem politycznym Piłsudskiego a jego następcami była ogromna, bo u Piłsudczyków, którzy nastąpili po nim, brakowało sensu politycznego. Jeśli pamiętamy wszyscy ciętość języka Mackiewicza, to ciekaw jestem, jakich dzisiaj by użył słów, słysząc to, co mówiliście i wykrzykiwaliście Państwo pod pomnikiem naczelnika państwa. Oszczędzę tego, co napisałby, bo można by z jego języka oczywiście tych ciętych słów sporo zacytować. Otóż, proszę Państwa, ja mam dosyć ograniczony czas, więc proszę o wysłuchanie tego, co chcę powiedzieć. Polityka polskiego rządu, polityka ministra Sikorskiego była oceniana między innymi wczoraj w podsumowaniu polskiej prezydencji. Tamta debata w Parlamencie Europejskim miała zupełnie inny charakter. Wysłuchiwaliśmy w zasadzie, jako obywatele polscy, ci, którzy mogli śledzić tę debatę, wyłącznie pochwał, dobrych ocen, ocen nawet takich, że od 15 lat tak dobrej prezydencji nie było, co powiedział szef jednej z największych frakcji w Parlamencie Europejskim. A kto krytykował pracę polskiego rządu? Otóż europosłowie wyłonieni z list PiS-u, bo już dzisiaj nie wszyscy z PiS-u, i co ciekawe, członek Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Grecji. Taki zestaw krytyków występował wczoraj w Strasburgu. Wystąpienie Radosława Sikorskiego z 28 listopada, które stało się przyczyną tą podstawową owego wniosku o wotum nieufności, dotyczyło przecież przede wszystkim kwestii finansów w Unii Europejskiej. Całe było uporządkowane pod tym kątem. Było wypowiedzią, która miała przedstawić polską receptę i polski punkt widzenia na kryzys w strefie euro, grożący dezintegracją całej Unii Europejskiej. Te propozycje ministra nie były zresztą tak zupełnie nowe, bo o pewnych dyskutowano już od dłuższego czasu w Unii Europejskiej, ale były powiedziane mocno, dobitnie i zarazem z pewnymi oryginalnymi elementami. Przecież zwiększenie dyscypliny budżetowej w krajach euro, ale pod kontrolą Parlamentu Europejskiego, to jest w istocie realizacja naszego postulatu i naszego konstytucyjnego zapisu, który chcemy, aby był przeniesiony do innych krajów Unii Europejskiej, tak abyśmy my także w przyszłości nie zapłacili czasem za nieodpowiedzialność, za brak dyscypliny budżetowej części członków Unii Europejskiej. Apel o to, żeby Niemcy zwiększyły swoją odpowiedzialność za stan strefy euro, bo są też największym beneficjentem tej strefy, jest czymś oczywistym i naturalnym. Koncepcje zmiany instytucji europejskich, które także brały pod uwagę, ponieważ to wystąpienie finansom było poświęcone, chociaż była też tam zapisana pewna przyszła wizja Unii Europejskiej, także w tych zmianach instytucji, sposobu funkcjonowania instytucji, wzmocnienia roli Komisji Europejskiej, także zawierała te elementy oszczędnościowe, jeśli chodzi o europejską biurokrację. Gdyby odwoływać się do tego, co mówił minister Waszczykowski, jeśli chodzi o ocenę wcześniejszych działań ministra Sikorskiego w ostatnich 4 latach, czyli jakby w poprzednim rządzie, choć to wotum nieufności nie może tego okresu dotyczyć, to przecież wystarczy powiedzieć o stabilnych stosunkach Polski z sąsiadami. Wystarczy przytoczyć kwestię rozwiązywania najtrudniejszych problemów między Polską i Rosją. To jest nasze przekonanie, że trzeba konsekwentnie budować politykę wschodnią, czyli zbudowanie partnerstwa wschodniego wraz ze Szwecją, następnie wyposażenie ją w instrumenty. Oczywistym jest, że w sytuacji wiosny ludów w krajach arabskich, gdzie także nasza prezydencja odegrała niezwykle aktywną rolę, jeśli chodzi o demokratyzację procesów w Tunezji czy Egipcie, także kwestia udziału w naszym rozwiązywaniu problemów w Libii, to były kwestie, które aktywnie pokazywały nasz sposób uprawiania polityki, polityki nieegoistycznej, ale polityki wspólnotowej, w której chcemy być liczącym się graczem, liczącym się partnerem. Czy Polacy czują się bezpieczniejsi dzięki temu, że dzisiaj współpraca Polski z największymi sąsiadami jest stabilna, bezpieczna i oparta na rosnącej wymianie gospodarczej? Czy czują się bezpieczniejsi w swojej ojczyźnie w wyniku tych działań, działań ministra Sikorskiego i rządu Donalda Tuska, rządu Platformy i Polskiego Stronnictwa Ludowego? Czy też Polacy czują się zdradzeni i opuszczeni w jakimś rosyjsko-niemieckim kondominium? Spróbujcie wrócić do właściwych sensów języka polskiego, sensów języka, którego używamy w debacie, bo inaczej nigdy porozumienia między nami a Częścią opozycji między Prawem i Sprawiedliwością nie będzie. Polacy zasługują na uznanie swej wielkości na scenie międzynarodowej. Zasługują na to, żeby ta polityka, którą jest prowadzona przez polski rząd, była polityką skuteczną i odpowiedzialną. Taką ta polityka jest, bo politykę trzeba prowadzić z gorącym sercem, ale z chłodnym umysłem, tak, żeby interesy narodowe dobrze reprezentować. W ostatniej części swojego wystąpienia, które Państwa tak wzburzyło w Berlinie, Radosław Sikorski w sposób niezwykle piękny właśnie na arenie międzynarodowej przywołał historię Unii Polsko-Litewskiej. I pamiętajcie Państwo wszyscy o tym, mówię to do Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski, bo myślę, że reszta to jednak pamięta, gdyż nie mówi takim językiem jak wy. Pamiętajcie o tym, że tamta Unia, która mogłaby być wzorem, jeśli chodzi o sposób traktowania partnerów dla każdej Unii Europejskiej, jaka by się nie zbudowała, została zawarta na zasadzie starej łacińskiej zasady do ut des. Daję, abyś dał. I ta zasada przyświeca także naszej współpracy w Unii Europejskiej, naszego sposobu rozumienia polityki wewnątrz Unii Europejskiej, naszego budowania polskiej pozycji w Unii Europejskiej. Dlatego ten wniosek o odwołanie ministra spraw zagranicznych Radka Sikorskiego, który tę politykę realizuje, należy uznać za absolutnie bezzasadny. Dziękuję bardzo.